Dobra. I have proposition for you. This proposition is about to do our first monopolowy in our life. You are wchodzić w to.
Zajebiście, zawsze o tym marzyłem. Przecież za niedługo zamiast dzieci dać do przedszkola czy do żłobka, będziesz kurwa dawać je do żabki.
Ding.
Jak loading, jak tutaj stoi już. Need a broom for the... Potrzebuję do ciebie miotły, kurwa.
<laughs> To kurwa jesteś brzydki.
Mów za siebie, kurwa, patrzyłeś w lustro?
Need a broom for it. No nie, jeszcze kurwa nie widziałem. Ty ziomek. Są refleksje? Nie, nie ma refleks.
To patrz na tego, kurwa.
Ej, to jest menel, pierwszy menel. Śmieszne. Dobra, open. Need a broom for this.
Buy through product shelves and check out and the store shelf.
Ej, tu, debilu. Gdzie ty kurwa poleciałeś? Tu masz drzwi.
Pa, widzisz?
O!
Na to poszło 250 dolarów właśnie.
Ja pierdolę, przepłaciłeś, debilu.
Pierdolę, z Ikei zamawiałem. Pa, kurwa, budujesz?
Czy ty masz czas kurwa na składanie tego?
Mam. Ja pierdolę, idealnie.
<laughs> Nie, debilu, to nie jest idealnie.
No jak to?
To jest rozjebane, no kurwa, popatrz.
Jak rozjebane?
No po prawej stronie masz więcej miejsca niż po lewej.
O Jezu, pan kurwa dowcipni się znalazł.
Jaki kurwa to... Nie, fuck you. Ej, jak kupujesz?
Gdzie stawiamy kasę?
O, kasa?
No.
U sąsiada. Nie można.
Jebać.
<laughs> Dobra, ty, kasę? Kasa... Tu.
Tu?
Albo nie. A tu się da?
Gdzie?
O, idealnie, tu, przy wejściu.
Ale że tak przodem, czy bokiem?
Ej, jak się stawia? O, ta. Ale chujowo.
A produkty mamy?
Aha. <laughs> Nie.
O.
Ej, storage shelf. Ej, tu możemy mieć storage, ty, musimy... Czuję się jak w Simsach.
Czekaj.
To będą dzieci, kurwa, lody kupywać.
Mono, alu.
Double fridge.
Dobra, mogę zamówić ryż, sól, wodę,
No.
cukier.
Makaron.
Gdzie ty kurwa jesteś? Gdzie ty to? Damn. Manager Blackboard.
Woda i ryż. Kupiłem.
Będę się...
O kurwa, pa ile paczek. Wnoś to.
O kurwa. Woda, po chuj tam tyle wody do kurwy nędzy.
Normalnie, wypełniaj. Wiesz jaki zysk? Kurwa, pa, mam miód. <laughs>
<laughs> Wyjebał mi debil.
No pa.
Chodź tu kurwo.
Ała, kurwa.
Wypierdalaj kurwa, leszczu. Ej, są żule? Ty, a czekaj. Oj, coś.
Elo.
Je.
Hit me harder, baby. This is abuse.
What the...
Gag. Można kogoś zabić?
Styga.
Nie, chyba. Możemy rozbudować sklep.
Ej, idzie, idzie, idzie.
O.
Pierwszy, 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 pierwszy. Cześć, halo.
Dzień dobry. Nie, No kurwa, co ty? Co ty robisz?
Kurwo. Wypierdalaj stąd, kurwa, menelu.
Dzień dobry. Aha.
Potrzebują soli.
1,20. Dziękuję, życzę miłego dnia. Okej. Ile tutaj wyszło? On zapłacił 5. Czekaj. Money given 5. Money to return. A.
Nie, dobra, zmniejszam cenę ryżu.
Dolar.
O 50 groszy, kurwa, zmieniam. Wiesz. Może się kurwy nauczą.
Dzień dobry, a pan co chce? 2,50. Aha, czyli muszę panu wydać. Okej.
A mamy czym wydać?
Nie. Chuj.
Aha, to chuj.
Chcesz robić na kasie?
<laughs> Mogę, mogę. Jak to się robi?
No normalnie, patrz, klikasz teraz na produkt, 2,50, kartą i wpisujesz 2,50.
<laughs> Wypierdalaj, suko. Kartą 2,50. Następny frajer. Jezu, ale to są cwe.
A ty co robisz? W gotówce 2, 6.
O, ale ruda. Ulala.
Money to return 3 dolary. 7 dolców. A jak wygląda ten? 13, ty szmato jebana. Że ci będę 13 wydawał. To jest to pomarańczowe?
No.
Nie, nie chuja, 3,50.
Nie nalicza się, dobra, to zniżam cenę, bo nie będą chcieli kupować.
Wypierdalaj, kurwa, nie pojawiaj się. Ej, za 12 zł, coraz więcej, coraz więcej, Damian. 7, 4, 30. No, wypierdalaj. Aha, kartą 7,70. 7, 7. Ty to Buda, Buda jak nic. Woda, to.
Mati, zeskanuj mnie.
30.
Zeskanuj mnie.
Ej, Kryśka, jest kod na Damiana? Nie, nie.
Nie ma.
Damian się nie sprzedał.
Damian się nie.
Dzień dobry, co tu mamy?
Uuu.
Ta 11, tak, tak.
Mati, widzisz ją? Ale szmula.
<laughs> Żywi było.
To tutaj ogarniaj.
5,90.
Ja idę w miasto.
Ty jesteś rozjebany, zostawiasz mnie sam z biznesem? Ty kurwa, to większa wypłata dla mnie, kurwa, stoję jak debil.
Siema maleńka. A. Zlała mnie. Jeszcze zobaczysz, mono alu będzie potęgą. Jak chcesz, możemy się wymienić. A ty sobie po jakiś...
Nie, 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 nie. Za 15, Damian, za 15 jest. 15. 50. Jest, ej, high record, 15. 15 dolców. Kupują kurwy. Karton, tak. 7,20. Dzięki, wypierdalaj to.
Kupiłem nam...
Co żeś kurwa kupił?
Mleko. Jogurty.
No to wykładaj kurwa. Ta 90 wyszło, ta zgadza się na tą cenę.
Czekaj, bo... Chwilę.
Szczerze chuj mnie to obchodzi, wypierdalaj, woda, to. To tyle, tak, gotówką, tak, to już ci daję. Resztę 2,70. Mhm. Tak, a ta gotówka karta wyszło 3,60. Proszę bardzo. Ej. A nie, dobra. Dobra, pusta kasa, pusta kasa. Jest godzina 22:30, my jesteśmy do której?
Nie wiem.
Chyba do 22:30, bo czas już nie leci.
Weź, że rozłóż jeszcze mleko. Jedno. Na zapleczu.
<laughs> Idę. Idę po mleko.
Gdzie to kurwa żeś polas?
Po mleko.
Wracaj kurwa, tutaj masz pudełko. Rozjebusie.
<laughs> Ale jak będzie alkohol, to będzie wieczorami, nie?
I ustaw cenę taką...
Ale ciekawe.
Coś powyżej dolara. Może nie $1.50, ale na przykład $1.40.
Dobra, to już ustawiam.
I zamykam na razie.
Ej, kurwo!
Czekaj, no end of working. Patrz, ile jesteśmy na minusie, ale to odbijemy się, odbijemy się, odbijemy się, zaufaj mi, okej? Teraz, jeżeli nie trzeba będzie na produkty, jebać produkty. Ja już odpalam sklep i wchodzę na kasę.
Dobra. Bo kurwa narzeka i jej wyjebie zaraz, obiecuję. 2,50 kurwo. Dobra, masz 2,49.
No i dziadek potrafi płacić kartą, kurwa, a nie to co wy gówniaki.
Dobra, powiedz, który będzie miał... Ile tu ma resztę?
Na razie kartą, więc idzie bardzo przyjemnie.
No. Karta.
O, jak dobrze. Dziękujemy bardzo za to. Staramy się jak najbardziej. Tylko same płatki? O, dobra. Chyba się posłuchali.
Niestety, ale...
13,60. O!
2,40 mleko leci. Bo kurwy się plują.
Dobra, nieźle. Nie jestem w stanie zdzierżyć to. O! Miej oko na tą dwójkę, dobra? Karton, dobra, przykładny obywatel.
Ej, ale to są
No my nie jesteśmy jak w pokoju wytrzeźwień, gdzie sklep nazywa się Gejka. Pudełko coś w nim jest jeszcze?
W moim jest 7 jeszcze.
To co, widzowie? Dzięki za odcinek. To był odcinek z Monoalu. Pamiętajcie, że kiedyś podbijemy świat.
Mono alu.
Będziemy nawet więksi niż Żabka w Polsce. I co? Trzymajcie się i do następnego jakiegoś odcinka, nie?
Trzymajcie się. Yo, yo, trzymajcie się, będziemy nakurwiać.
Jo.
To w noso, yo. Kurwa, żegnasz się, kurwa, jak na Discordzie, yo. Dobra, czekaj, się cześć.
Dobra, nagrałem tego na S.
Diamentowy las błyszczy w ciemności, na policzku łza, bo tęsknię do młodości. Chcę odkryć twarz i poczuć trochę miłości, nie płakać wśród ścian samotności. Samotności. Diamentowy las błyszczy w ciemności, na policzku łza, bo tęsknię do młodości. Chcę odkryć twarz i poczuć trochę miłości, nie płakać wśród ścian samotności.